Co? Spróbuj się nie zaśmiać? To co, te filmy będą śmieszne czy nie? Nie wiem, o co chodzi, muszę obejrzeć kilka, to się przekonam. Co on robi? A, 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 <laughs> Co on wymyślił? O nie, ale chyba przegrałem, przechytrzyli mnie, bo się zaśmiałem. O nie. A, ale nuda. Nikt dla mnie nie ma czasu. <laughs> A Julian śmieje się jak opętany. O co mu chodzi? Idę zobaczyć. Skoro się tak śmieje, to znaczy, że się dobrze bawi. Muszę iść do niego. Co robisz, Julian? A, <laughs> śmieję się, oglądam filmy na YouTubie, zobacz. To jest taki nowy tag, spróbuj się nie zaśmiać. I oni robią takie głupie rzeczy. Zobacz, to jest bitwa. Pokaż, też chcę się pośmiać, pokaż. No zobacz, zobacz. <laughs> Ej, mam pomysł. Zróbmy taki film na nasz kanał. Nakręćmy nowy filmik, masz ochotę? Y, tak, tak, super pomysł. Okej, dobra, i tak nie mamy co robić, a nasz kanał trzeba rozwijać. Ale myślisz, że to na, pew- na pewno będzie dobry pomysł? Zobaczymy, kto z nas wygra. E, ja jestem lepsza, zobaczysz, że wygram. Ty się będziesz śmiał. Nie, ty się będziesz śmiała. Dobra, chodź, nakręcimy ten film w moim pokoju, tylko ustawię kamerę. Y, dobra, a ja pójdę się uczesać, bo jakieś dziwne mam dzisiaj włosy. Okej, okej, dobra. Dobra, kamera gotowa, wszystko gotowe, także zaczynamy. Y, cześć, y, witajcie na kanale. Poczekaj, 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 Julian. O co chodzi? Poczekaj, nie patrzyłeś w kamerę. Okej, jeszcze raz. Cześć, witajcie na kanale Hania i Julian. Hania i Julian, witajcie. Ja jestem Julian, a to jest Hania, moja siostra. I dzisiaj robimy coś bardzo fajnego. Robimy nowy tag, spróbuj się nie zaśmiać, czyli ja zaczynam. Okej, opowiem ci kawał. Kiedyś miałam sen, że jadłam wielką bułkę, a kiedy się obudziłam, nie było mojej poduszki. <laughs> Co? Aha, interesujące, ale to nie było śmieszne. Czyli na razie ja wygrywam. No dobra, teraz ty opowiedz, zobaczymy, czy jesteś lepszy. No dobra, to słuchaj teraz. Teraz się będziesz śmiała. E, przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. <laughs> I co, nie śmiejesz się? Co? To jest stare jak świat. Nie masz jakiegoś lepszego kawału? Ten był słaby. Dobra, teraz ja. Ja mam teraz super kawał. Dlaczego taboret się smuci? No, bo nie ma oparcia. Aha! I co? Pękasz ze śmiechu? Y, wiesz co? To było słabe. To było słabe. Nie zrozumiałeś, bo nie ma oparcia. Dlaczego taboret się smuci? Bo nie ma oparcia. Ej, wiesz co? Dobra, czyli y, jest remis, bo nikt nie wygrał. Ani ja się nie zaśmiałem, ani ty, także chyba czas wymyślić coś innego.
Musimy... No dobra, słuchajcie, nikt nie wygrał, ale ja jeszcze mam jeden żart na zakończenie. To jest właśnie ten żart. O, Julian, co ty zrobiłeś? <laughs> To był najśmieszniejszy dźwięk na świecie. Jupi, wygrałem! Jestem najśmieszniejszym człowiekiem na świecie. Zawsze potrafię rozśmieszyć siostrę, mamę i drugą siostrę, i tatę, i naszych widzów. No dobra, wygrałeś, niech ci będzie. Dobra, to dzisiaj, to na dzisiaj wszystko. Czekamy na wasze subskrypcje i do zobaczenia. Ja teraz muszę uciekać, ale tu śmierdzi.